Przelewany! Przez wylą w fortyfikacjach niemieckich oddziały pierwszej Armii Polskiej ruszyły w kierunku na Bałtyk! oparowali się w brzegu. Tam wsparci silnym ogniem artylerii morskiej zagrodzili Polakom drogę do morza. Do brzegu 5 kilometrów Wojsko Polskie gotuje się do nurmu miasta i portu. Dowódca pierwszej Armii, generał Popławski i szef sztabu, generał Starzewski w sztabie armii. 전쟁이 시작되었습니 Eu quero sair do vale aqui. Lotniczym jażdżą niemieckie stanowiska ogniowe. Walka przenosi się na przedmieścia koło brzegu. mnie nieprzyjaciela, oczyszczają teren dla broni pancernej. Na czołgami wdziera się do miasta polska piechota. Odwrzek płonie bombardowany przez lotnictwo i artylerię. Walczy za jadle. Niemieckie karabiny maszynowe bronią każdej ulicy, każdego domu. Bohaterowie walczą o na tarciu. W walka walkach ulicznych wojsko polskie likwiduje niemieckie gniazda oporu. Miło śmierci w szeregach hitlerowskich. Bitki Wehrmachtu i Volkssturmu skoncentrowały się w portowej części miasta. Przyparte do muru. poniosła jeszcze jedną dotkliwą klęskę. Rozkaz Hitlera brzmiał trzymać Kolobrzeg za wszelką cenę. Otoczonym przez Polaków oddziałom zrzucano posiłki na spadochronach. Oto co zostało ze spadochronów. Co zostało z posiłków? Zwycięzców wpadła ogromna zdobycz wojenna, tabory kolejowe, zapasy amunicji, broni, wielkie sprawy żywności. Rzek jest wolny. W odległości 180 km na zachód, od dawnej granicy Rzeczypospolitej, zwycięskie wojsko polskie zatknęło biało-czerwone sztandary. zbudujemy nowe miasto! W torcie staną polskie okręty, a sława polskiej bandery nieść się będzie po morzach i oceanach. Kolumny jeńców niemieckich. Armia Regularna i Polsztur. Ostatnim wysiłkiem spędzone rezerwy, którym kazano ratować hitlerowską ojczyznę. Daremny trud. Niemcy przegrali wojnę. Przegrali kraj ten, który od stuleci przywykli uważać za własny. Silna przyjaźnią ze Związkiem Radzieckim i Sojuszem z Armią Czerwoną Polska Demokratyczna praca na ziemię Bolesławów. Tej ziemi, okupionej krwią najlepszych synów narodu, tych co w 39 bronili Westerplatte, tych co w 45 brali za Westerplatte odwet sprawiedliwej krawy, tej ziemi żadna siła nie zada nam wytrzymać. Sztandar zatknięty w zielonych falach Bałtyku, przez oddział, który pierwszy dotarł do morza, powiewać tu będzie wiecznie. Taki ślub. Składał ojczyźnie żołnierz Demokratycznej Armii Polskiej. Od jantarni, od jastarni, od surowych skał jastrzębi ciągnie wiatr i ptaki karmi pomrukami chmur i głębin. Tutaj trzeba ust zaciętych, zimnych oczu, zimnych myśli, że te porty i okręty wpławi w Bałtyk roztęglisty. Tutaj tak, i tu ostrożnie ze słowami. Bo w granicie, w ryku morza, w stali mroźnej muszą słowa mieć pokrycie. I gdy pięść twardnieje w kastet, od ściska pierścień ślubu, usta zakraczącym ptactwem, w wodą. Spróbuj! Spróbuj!